Lecimy. Witam wszystkich. Dobra, wygram to. Wygram to. Wojtek, kończysz już po prostu swoją karierę chyba w Fortnite. Wojciech Dudziński oficjalnie kończy karierę w Fortnite Battle Royale.
Are you ready?
For Freddy? Or for my humongous penis.
Oh.
Widzę, że cię podniecają te rakiety.
Chłopie, nalot. Tylko Wojtek Dudziński potrafi używać nalotnie. Ale proszę, proszę was! No, ty jesteś taką szmatą.
<laughs> Ty Wojtek go zabił. O.
Proszę, zabij go, Janek. Z szmatą.
No i oczywiście ten PM, nie?
Imagine wygrać.
Nie, naprawdę napiszę do Marcina Parówy, żeby nagrał specjalnie filmik na temat Wojtka. Oczywiście kto to jest? Wojtek.
Dobra, ja gram teraz tak jak Wojtek.
Pierdolony śmieć PM.
Ja gram teraz tak jak Wojtek.
No ja też będę teraz tak grał. Wojtek zacznie rage'ować, jakby tak będziemy grali.
Dobra. Dobra.
W ogóle bardzo mnie interesuje to, że Wojtek nie mówi nic od kilku sekund.
Tylko robię. <laughs>
No ale Wojtek, weź tak nas nie ghostuj. My cię lubimy. Please, Wojtusiu. Wojteczku. Wojciusiu. Wojtek. Wojteczek. Wojciusiak. Wojteczek. Wojtusiunio. Wojtuszko. Wojteczek. Wojtuś, Wojtuś. Wojtuś, Wojtuś, Wojtuś. And my man, thank you to my man. And my man, thank you to my man. And my man, thank you to my man. And my man. O, zabiłeś go?
No.
Ej, chwila, chwila, czekaj, czekaj. Co to robi?
Czemu? No to gazuje.
Uuu, gaz. Gaz, gaz, gaz. I'm gonna run into flash tonight to fight and be the real.
O kurde. Fajnie.
No mówię ci, to jest dosłownie taktyka Wojtka. Ty się próbujesz budować, próbujesz mnie zabić ze strzelby, ja biorę jakiegoś PM i...
Nawet nie celuję. Po prostu brrrr. Jej, 90 level.
No ja tak gram teraz tak.
Jak ja to zrobiłem, że już mam 90 level w tym sezonie? A ten sezon trwa do marca.
Niesamowite.
Jak ja to kurwa zrobiłem? Nie, ale szczerze, czemu nie może być już wolne?
No, teraz niektórzy już chyba mają ferie, nie? Czy nie?
No, w styczniu chyba Mazowiecki już ma ferie. Czemu Wojtek, ale weź coś serio powiedz, nie wiem, ojciec ci tam przyszedł, pobił cię czy co? A, Wojtek. No, Wojtek jak zawsze wykazuje objawy bycia upośledzonym umysłowo.
Tak, tylko twoje objawy pokazuję, dokładnie. Fajnie, że ktoś gra z katanę, doceniam.
Oceniam, że ty grasz jak pedał.
<laughs> To takie true.
Tak czy siak.
To jest tak, to tak opisuje Wojtka.
A spróbuj jedną grę nie zagrać PM-em. Zobaczymy, jak ci pójdzie.
A z czego ci walnąłem 110, powiedz mi?
Przegra.
A później czym mnie dokończyłeś, przepraszam?
A przepraszam, czym cię miałem dokończyć, stary?
To jest, no nie wiem, no nie grać jak Patryk mogłeś.
No pompą, no jak normalny człowiek.
Aha, no spoko, spoko, spoko.
Ja będę teraz z tych kwiatków korzystać, jak on tak gra.
No i dobrze.
<laughs> Zaś dostałem. <laughs> Buf.
Tak, dobrze, zabij go. Nie może tego wygrać w ten sposób. No i patrz, no i zobacz, co wyciągnął, nie? O, widzisz? Od razu jakoś się lepiej gra, jak ten.
No, jak nie leci ten PM, nie? To od razu łatwiej. Bo tak to byś już miał po prostu brrrr.
No ja gram teraz jak Wojtek.
Nie, może po prostu nie miałem żadnego dobrego PM-a.
Kra, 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 kra.
No, tymczasem co zrobiłeś, jak ja cię zaatakowałem?
Skibidi kra, kra. Ena pupo purum. Pum, pum. Skia.
Miałem innego PM-a.
Zero dobrego PM.
Kra, kra, kra. Nie wiem, ja się po prostu uleczyłem od razu, nie? To jest super item te lody. Ja dosłownie, Wojtek, jak ty mnie tam trafiłeś, miałem 10 HP. Tylko ten lód 200. Już. I któż się tu martwić ma? Jak nie twa matka i twój tata i twoja babcia. Szczególnie twoja babcia.
Jeśli nie chcesz się masturbować, nie oglądaj tego filmiku.
<laughs> Nie, ej, nie, nie, chwila. Chwila, ej, nie. Łej, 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 łej. Łej, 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 łej.
No nie.
Franek Kasla.
O Jezus.
Nie, czekaj, nie bij mnie, Filip, nie bij mnie, Filip.
No dobra. O, prawie dostał. Dobra, nie żyje.
Nie, nie zabił go. Dobra, pies.
Super, bo się teamujecie na mnie, no to to jest kurwa bez sensu.
Co cię teamujemy? Ty też tak robisz.
Jak...
Przecież on do mnie strzela normalnie.
No ja strzelałem do niego tylko, bo no.
Tak, a Filip we mnie snajpie, nie? Bo ty go kurwa prosisz, żeby cię nie bił, nie? A przecież to jest kurwa teamowanie.
A ja strzelałem do niego.
No właśnie widziałem kurwa, jak do niego strzelałeś, jak do mnie zacząłeś kurwa strzelać.
Ja nie wiem, jak on gra tym PM. Tak się nie da grać w ogóle.
Brakuje jeszcze kogoś tutaj. Mówię wam. Za cicho jest.
No, trochę tak.
No, ja wiem, kogo brakuje. Brakuje Mlecznego, żeby się śmiał non-stop. I brakuje Leona.
Nie, ja nie chcę. Jak on tu dojdzie, to ja wychodzę.
I brakuje Leona, żeby się z niego wszyscy śmiali. Pozdrawiam cię, Leon.
No ale on będzie za godzinę.
No i wtedy, ale wtedy Filip idzie.
No ja za chwilę zacznę grać.
A z Filipem jest najlepiej, bo Filip też się coś tam powie zawsze na Leona śmiesznego. <laughs> Się pośmiejemy.
No dobra, co ja mam?
Leon się po prostu stał takim jakby
On sakutasa każdemu.
człowiekiem nad wszystkich. <laughs>
Powiedzmy sobie szczerze.
Wojtek. To było tak wyrwane z kontekstu. No.
Ach, kurde.
Filip. Filipek.
Dobra, dostał.
Co dostał Wojtek?
No.
A co dostał?
No, znaczy nie heada, ale z łuku.
A wiesz, co ty dostaniesz? W mordę zaraz jeden ma.
No nie, no proszę, no, co ty robisz?
Co jest? Co to było? Czemu mnie tak nagle odrzuciło?
<laughs> No bo to był jakiś rytm, stary, jakaś egzotyczna broń.
A, no oczywiście, że on ma egzotycznego shotguna.
Nie, mam kurwa pompkę.
Ale nie ty.
Wojtek, czy ty się naprawdę dajesz auschwitzować?
Nie, on mnie kurwa ani razu nie trafił.
Jak? No dobra, w sumie rację.
Kwiatek, kwiatek. Miałeś tam śmierdziaka, nie? Tu masz po lewej.
Aha, bo to tak Boże.
Kurwa, ty jesteś taki głupi. Taki debil się wie. <laughs> Niestety, proszę państwa, we cannot say no, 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 no. I think it's time for us to blow, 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 yes. I'm about to come, saying I'm about to come, saying
W którą stronę idzie?
No Boże, Filip, wbij mu już to.
Co jest? Co jest? Oczywiście co ma w ręce? Co ma w ręce? Dobra, lecę. Nara.
Nie, no chyba sobie żartujesz.
No, <laughs> no, muszę.
Ty, Wojtek, to co? Może czekamy, aż po prostu Leon będzie grał.
Czekaj, ja muszę iść do lobby.
Dobra, to ja spadam.
No to się ma.
Ja.
Ty, to ja myślę, żebyśmy zrobili tak, nie? Że żeby po prostu...
Byśmy na nich poczekali, godzina przerwy i na nich czekamy.
No... Albo że ja po prostu poczekamy, aż Leon przyjdzie, szczerze. Tylko że wtedy wiesz, że już bądź...
Jeszcze Filip będzie wtedy.
O, ale...
A czy drugi ten.
No wiem, wiem. Dobra.